Gdy tworzyliśmy tegoroczny Europejski Kongres Gospodarczy, zapowiadaliśmy, że wszystko wskazuje na to, że to będzie historycznie najlepsza edycja kongresu. I mam wrażenie, że rzeczywiście tak jest. Bardzo, bardzo mocne otwarcie z udziałem przewodniczącej Komisji Europejskiej pani Ursuli von der Leyen, z udziałem premiera rządu Rzeczypospolitej Polskiej i przedstawienie planu dla Europy. Planu na najbliższe pięć lat dla, dla Europy, więc myślę, że to no, mocne wydarzenie, że stąd z Polski ten, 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 ten plan został pierwszy raz przedstawiony. Ale to, co nas bardzo cieszy, to, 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 to biznesowo. No, przedsiębiorcy, biznes zdecydowanie nam podkreślają, że, że jest to wydarzenie najbardziej efektywne biznesowo. To są tysiące spotkań, tu ten networking jest bardzo, bardzo aktywny. Tu, gdy się przez poszczególne dni kongresu przychodziło, to kuluary były pełne, pełne rozmów o biznesie. Nasze hasło główne kongresu to transformacja dla przyszłości. Bo patrząc na to, co się dzieje wokół nas, wojna w Ukrainie, sytuacja taka geopolityczna, to no, musimy się zmieniać w każdej dziedzinie naszego życia. Musimy przejść transformację gospodarczą w kierunku bezpieczeństwa, w kierunku obronności. O tym też była tutaj mowa. Transformację energetyczną w kierunku te, tego zielonego zwrotu, ale w kierunku też bezpieczeństwa i dobrych cen energii dla konsumentów i dla, dla biznesu. Trans- przechodzimy transformację cyfrową, transformację rynku pracy, transformację y, nauki. Musimy zmienić kierunki inwestycji. O tym tutaj przez te trzy dni rozmawialiśmy.